Cześć, witamy Was w specjalnym odcinku urodzinowym dosłownie, bo rok temu zaczęliśmy przygodę z projektem Ziemia Kłodzka. Zaczęło się to bardzo ciekawym wydarzeniem, pamiętacie?
To było rok temu, ale pamiętamy to świetnie.
To było rok temu.
Zaczęliśmy go biciem rekordu Guinnessa w badmintonie. To już rok, kurczę, jak ten czas leciał, co?
No, niesamowita sprawa.
Na naszym urodzinowym torcie już mamy jedną świeczkę. Powinniśmy mieć taką babeczkę tutaj, taką babeczkę, jedna świeczka.
Tak jest. O właśnie, babeczki zabrakło, nie pomyśleliśmy o tym, ale pomyśleliśmy w ten rok o wielu fajnych wydarzeniach, nie? Miejscach, ludziach. No, jak dla mnie przygoda, kurczę, była niesamowita.
Dokładnie. No badminton otworzył nam możliwości. Poczuliśmy, że możemy w naszą jakże zacną trójkę zrobić coś ciekawego w naszym pięknym regionie ziemi kłodzkiej.
I od razu głęboka woda, nie? Bo to nie było proste wydarzenie, tylko trzeba było relację zrobić.
20 godzin transmisji na żywo, 27-godzinny zapis w ciągu, aby chłopaki mogli udowodnić, że grali przez 27 godzin i że pobili ten rekord. Więc przez 27 godzin nie spaliśmy, to znaczy no coś tam sobie pochrapywaliśmy, ale generalnie film się bardzo udał, ale o tym popowiadamy innym razem bliżej.
Dokładnie, to osobna historia cała. Czekamy w ogóle na zatwierdzenie rekordu. Dobra, ale no rok, tu ponad 60, ponad 50 raczej odcinków. Co Wam się najbardziej podobało?
50 odcinków?
50? No, rok ma 365 dni.
A tak, 52 tygodnie.
52, tak, ponad 50 odcinków.
Raz w tygodniu o godzinie 14 w niedzielę udostępniane.
Dokładnie.
Właśnie od tego może powinniśmy zacząć, że w każdą niedzielę przez ten rok, w każdą niedzielę był odcinek. Nie opuściliśmy ani jednego tygodnia.
Nie, nie.
Parę razy zdarzyło się tak, że już naprawdę w nocy z soboty na niedzielę montowaliśmy odcinek, ale zdążyliśmy i mamy nadzieję, że doceniacie to, że staramy się, żeby zawsze co tydzień zapewnić tą dawkę ciekawych miejsc i ciekawych ludzi ziemi kłodzkiej. Który odcinek nam się podobał?
Doceniacie na pewno, bo mamy przecież opinię i no zresztą ludzie się zgłaszają już z niektórymi tematami, także to powstaje. Ale właśnie o to chodzi. Który odcinek według Was najlepszy? Michał, który Twój ulubiony? O.
Pod względem takiej emocji przeżytej przygody, takiej bardzo ciekawej historii, no to moim zdaniem ja jestem zdania, że Jaskinia Radochowska. Jaskinia Radochowska, materiał, gdzie musiałem nie tylko wykazać się opanowaniem kamery w trudnych warunkach, ale też musiałem opanować swoje ciało, żeby się przecisnąć przez niektóre szczeliny, niektóre ciasne miejsca. Trzeba było uważać na śliskie kamienie, ale trzeba przyznać, że miejsce niedaleko Lądka Zdroju, ale jakże interesujące, ciekawe, posiadające mnóstwo tajemnic, no i warte zobaczenia.
Tak jest.
Twój Maciek.
Mój to zawsze będę mówił, <laughs> co najmniej przez ten rok na pewno tak było. To oczywiście podróż prawie stuletnim, czy stuletnim parowozem przez ziemię kłodzką. No było naprawdę świetne wydarzenie, bo musieliśmy pogodzić i nagrania z zewnątrz, z drona i nagranie w środku. Podzieliliśmy ekipę. Oczywiście ja pojechałem do środka i tutaj najbardziej mi się to podobało, bo mogłem skorzystać z bufetu. <laughs> Także naprawdę świetna przygoda. No i myślę, że u nas będą myśleć dalej o tym właśnie, żeby ten pociąg jeździł częściej, bo ja będę chyba w każdy wchodził. <laughs>
Tak, a Czesi słyną z dobrego bufetu, także to byłeś zadowolony.
Tak, tak. Szczególnie takiego płynnego, no bo było naprawdę fajnie. <laughs> Tak, i polecam, bo naprawdę ten film wyszedł w ogóle w całości świetnie. Super było powiedziane, super pokazane w środku, nie? Ale przy okazji właśnie no, przejechaliśmy pół ziemi kłodzkiej, no to i udało się to pokazać.
A twój?
A jak tak mówisz właśnie o takim kompletnym filmie, to ja uważam, że takim najbardziej kompletnym filmem u nas był jeden odcinek Nie na żartych. Odcinek Nie na żartych w czeskiej restauracji zdrojowej. Pojechaliśmy wtedy do czeskiego browaru. Resztę odcinka nakręciliśmy w Kudowie. Fajną, spójną historię mieliśmy. Przeżyliśmy naprawdę fajny dzień wtedy i było naprawdę, naprawdę super odcinek. No i w ogóle wszystkie odcinki Nie na żarty, gdzie wymyślamy te historyjki na początek. Mamy nadzieję, że się Wam podobają, że czasem są śmieszne, czasem są inspirujące. To tak, to chyba jest dla mnie to takie top.
No i trzeba pochwalić osobę, której no, nie ma teraz z nami tutaj na nagraniu, ale Janusz po prostu dla mnie sam fakt, że Janusz jest z nami, że trzeba przyznać, że bardzo się rozwinął przed kamerą, ta jego pewność siebie.
Tak, tak, nie na żartego Janusza. <laughs> Oj tak.
No właśnie, to jest to, że my z kamerami, z aparatami mamy do czynienia już od dłuższego czasu i generalnie jakby czujemy się z tym dobrze. Mówiąc do kamery, mówimy stosunkowo od niedawna, ale jednak wiemy, na czym to polega. Janusz wszedł w nasze towarzystwo z burgerem w ręce tak naprawdę i Dopiero tutaj zaczął współpracę z kamerą, zaczął mówić do niej, zaczął występować i odnajduje się w tym świetnie.
Tak jest.
Ja uważam, że jest naprawdę kozakiem.
Dokładnie. I w ogóle widać właśnie to, że nie tylko tworzymy to, ale też się przez to rozwijamy, nie? Bo to no, każdy odcinek, nie? Czy to nie na żarci, czy jakieś miejsce pokazujemy, osoby, to tak właśnie nas troszeczkę otwiera, nie? I pokazuje i rozwija.
Tak, nawet ja widzę po sobie, że tak się otwieram do mówienia do kamery. Zawsze byłem z drugiej strony, zawsze ja nagrywałem kogoś, a teraz jeszcze do tego, jak muszę sam się nagrać, to jest w ogóle hardcore.
No właśnie.
Na początku no tak z 20 prób potrzebowałem, żeby dobrą wypowiedź na początek czy tam na koniec wypowiedzieć, a teraz mówię bez problemu.
Ja miałem to samo, dokładnie tak samo jak Michał mówi. I nawet sobie ostatnio puściłem właśnie, to oglądałem odcinki tak jeden za drugim, ale odwrotnie, nie? Czyli od tego najmłodszego do najstarszego. I dojechałem do odcinka o szopkach betlejemskich. Jaka tam masakra była ze mną, po prostu <laughs> Piotrek głównie nagrywał i później jeszcze Michał w Ratiborzycach. Tak? Nie, w Trzebiechowicach czeskich. No i tam po prostu moja trema, nerwy, to kosmos, nie? Ale teraz jak się właśnie czuję na odcinkach, to jest zupełnie inaczej, nie? Nawet przestawienie swojego myślenia na to, żeby coś powiedzieć w miarę składnie i mądrze, nie? To jest naprawdę, no mówię, niesamowite i takie naprawdę wzbogacające.
To sensownie.
No dobra, panowie, ale minął rok, przed nami następny czas. Co dalej? Co dalej planujemy? Już na pewno mówiliśmy o tym wiele razy, ale co my mamy w planach dalej?
Co my mamy w planach? No chcielibyśmy nawiązać współpracę szerszą, nie? No bo to podstawa jest nie tylko pokazywanie tego, co my jakby widzimy, tylko właśnie no, te opinie czy komentarze wasze są głównym takim motorem. No bo też nie wszystkie miejsca albo ludzi znamy. Teraz na przykład no, już rozmawiamy z pewnymi osobami, także od nowego roku też kolejne serie, może odcinki na pewno powstaną. No to najbardziej, nie? Czyli właśnie no, współpraca to przede wszystkim. Co z nowymi seriami? Bo są porozpoczynane, tak?
Nowe serie powstają. Tak, porozpoczynaliśmy kilka serii. Chcielibyśmy bardziej to unormować, żebyście wiedzieli, kiedy jaka seria wyjdzie. Na pewno chcielibyśmy troszkę zwiększyć ilość odcinków w tygodniu. No zobaczymy, jak to pójdzie. Z czasem na pewno się to uda. Myślę, że po nowym roku będzie już ich więcej niż jeden w tygodniu. No i oczywiście tak.
Wszystko zależy od czasu i funduszy.
I też od Was wszystko zależy, jak Wy będziecie to odbierać, jaką interakcję będziecie mieli w stosunku do tych naszych odcinków, czy będą się Wam podobać, więc bardzo będziemy się cieszyć, jeśli dacie nam znać, co Wam się podoba w naszych filmach, co się nie podoba, bo może być też coś takiego. Możemy nie trafić do wszystkich, może być coś, co komuś się nie spodoba, więc dajcie nam po prostu o tym znać.
Będziemy czekać na takie komentarze.
Tak jest.
Dokładnie.
Od pewnego czasu też pracujemy nad stroną internetową. Tutaj właśnie troszeczkę zwolniło to, no bo z braku czasu, ale też będziemy chcieli właśnie, żeby ten projekt Ziemia Kłodzka nie tylko filmowo, ale też właśnie tak informacyjnie się pojawił, nie? Czyli będziemy chcieli stworzyć coś na zasadzie takim, że to będzie fajne źródło informacji i nie wiem, listy atrakcji, coś w tym stylu. Niedługo się będziemy, mam nadzieję, <laughs> tym chwalić. Co jeszcze?
Co jeszcze? No oczywiście, jeżeli ktoś jest chętny do współpracy z nami, no to oczywiście zapraszamy. Zostawimy e-mail kontaktowy w opisie. Powiem Wam, że chyba mamy na 23 rok pierwszego partnera.
O.
Otóż nieoficjalnie można powiedzieć, że seria Bajkowe Wycieczki będzie mieć swojego partnera, także tak, patrona.
Patrona.
Także wyczekujcie na rozwój sytuacji.
I właśnie, to jest bardzo dobry moment, żeby powiedzieć, że jeżeli prowadzicie firmę związaną właśnie z turystyką albo właśnie z naszą ziemią kłodzką w jakiś taki szczególny sposób, no to zapraszamy, albo jesteś ciekawą osobą, to zapraszamy do właśnie takiej współpracy, nie?
Albo jesteście ciekawą osobą. Jakiś ciekawy biznes też.
Czyli właśnie do patronowania naszym odcinkom, w ogóle naszemu projektowi. No bo to, no, tak jak często to powtarzamy, tworzymy projekt bezpłatnie, nie zarabiamy na tym, społecznie, o właśnie, tak.
Społecznie.
No zależy nam na tym, żeby miejsce, region i osoby jak najbardziej i jak najciekawiej pokazać. Także no oczywiście najważniejsze jest to, że u nas nie znajdziecie hejtu. Odcinki są zawsze w pozytywnym przekazie. To jest bardzo ważne.
Tak, jesteśmy zupełnie niezależni. Robimy to, co chcemy i pokazujemy naszą piękną ziemią kłodzką naszym okiem. Okiem, no taki można powiedzieć, że takich pasjonatów, tak, naszego terenu. Ja tak między znajomymi mówię, że jestem takim patriotą lokalnym.
To chyba wszyscy.
Tak, no, także myślę, że to jest klucz do naszego takiego małego sukcesu.
A najlepszym podsumowaniem tego będzie to, że jesteśmy dzisiaj w Czechach, niedaleko Kudowy, Radkowa i Karłowa, w miejscowości Suchy Dół, w wioseczce małej, przy Tichaczkowej kaplicy, czyli miejscu takim bardzo mało znanym. O, no bo to nie jest gdzieś na szlaku znane właśnie te bromowskie ściany czy adreszpackie miasto.
Ale już niedaleko.
Miejsce też bardzo, bardzo niedaleko, dosłownie od Hwezdy to dzieli nas dosłownie 3 kilometry. Miejsce klimatyczne i właśnie o to chodzi, nie? Żebyśmy pokazywali właśnie takie miejsca i szeroko, nie wiem.
Takie, o których nie przeczytacie w zwykłych przewodnikach, albo przeczytacie, ale w taki zwykły, oklepany sposób, a mało kto pokazuje miejsca inne, niezatłoczone.
Tak.
I w taki ciekawy, mam nadzieję, że w ciekawy sposób.
Inny, nie? Bo nie jest to artykuł, nie jest tylko dwa zdjęcia, tylko staramy się właśnie, żeby opowiedzieć historię.
Żeby przekazać ten taki sens, takie ukryte dno, można powiedzieć.
Tak jest.
Więc dziękujemy Wam jeszcze raz za to, że byliście przez ten rok z nami. Mamy nadzieję, że będziecie przez kolejny rok.
Kolejny.
My tu raczej będziemy chyba.
Tak, tutaj.
Zostajemy na pewno.
Nie, nie tutaj. Tutaj zimno.
Ale na ziemi kłodzkiej zostajemy. Będziemy wciąż ją Wam pokazywać. Zachęcam Was do oglądania filmów. Wpadajcie na nasz kanał, na nasze social media. Subskrybujcie go, zostawcie łapkę w górę, dawajcie znać, co myślicie o tych filmach. No i zapraszamy na kolejne odcinki, do współpracy.
Do współpracy, do kolejnych odcinków, dokładnie.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się. Hej!
I do zobaczenia na ziemi kłodzkiej.